Cześć widzowie! Od dawna nie daje mi spać po nocach jedno pytanie, a mianowicie dlaczego babka Kiepska miała na nazwisko Kiepska, skoro była ona matką Haliny, a nie Ferdka? Jeżeli was również to nurtuje, to już spieszę z odpowiedzią, bo oglądając wszystkie odcinki tego serialu odkryłem pewną ciekawą zależność, którą twórcy sprytnie przemycili między wierszami. Babka Kiepska tak naprawdę nazywała się Rozalia Kopeć, a jej panieńskim nazwiskiem było nazwisko Małolepsza. Czy to jednak oznacza, że bohaterowie świata według Kiepskich nazywali ją babką kiepską całkowicie bez powodu? Otóż nie. Historia życia pani Rozalii jest bardzo zawiła i nie do końca jasna, ponieważ mówi się, że urodziła się ona w roku tysiąc dziewięćset pierwszym, natomiast według innych źródeł rokiem jej narodzin był rok narodzin Lenina, czyli rok tysiąc osiemset siedemdziesiąty. W trakcie swojego pełnego miłosnych uniesień życia kilkukrotnie wychodziła ona za mąż, między innymi za inżyniera Leona Kozłowskiego i bliżej nieznanego człowieka o imieniu Stefan oraz Jana Kopeć, który to był ojcem Haliny i prawdopodobnie ostatnim mężem Rozalii. W odcinku Klątwa Tutenchama okazuje się jednak, że babka była niegdyś kochanką faraona Tutenchamona, którego to zmumifikowane ciało pojawiło się w mieszkaniu Kiepskich przy ulicy Ćwiartki trzy przez cztery. A gdy ożyło, krzyczało, że nie widziało się z babką już ponad pięć tysięcy lat. Najwyraźniej więc to, co wcześniej myślano o dacie narodzin babki, jest błędne, a ona sama żyła na świecie przez tysiąclecia. Z kolei w odcinku Syn Nilu okazuje się, że Ferdek tak naprawdę jest starożytnym Egipcjaninem, który niegdyś pracował przy budowie piramid i pewnego dnia podczas upadku z wycieńczenia obraził faraona, co niestety usłyszał kierownik budowy, zaprowadzając go przed oblicze władcy, a ten zesłał go do dwudziestego pierwszego wieku, skazując na wieczne bezrobocie. Co ciekawe, to wszystko okazało się być prawdą i fabuła odcinka nie zaprzeczyła tym rewelacjom, a wręcz zostało potwierdzone, że tak było i że nie jest to tylko wymówka Ferdka przed żoną, by nie musieć iść do pracy. I tu przechodzimy do sedna sprawy, bowiem skoro zarówno babka Kiepska, jak i Ferdek żyli w starożytnym Egipcie, no to nie jest wykluczone, że Ferdek był nieślubnym synem babki i poprzedniego faraona. A jeśli by tak było, to miałby on jakieś prawa do tronu i mogłoby to tłumaczyć, dlaczego ówczesny faraon był dla niego tak nieprzychylny, że aż sam podróżował za nim w czasie, pilnując, by nigdy nie poszedł on do pracy i był skazany na rolę społecznego wyrzutka. Nie wiem oczywiście, na ile jest to prawdą, bo nie zostało to oficjalnie potwierdzone, ale jest to jedyne wytłumaczenie tego, dlaczego pomimo iż teoretycznie babka była matką Haliny, to nazywała się Kiepska. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że ten krótki odcinek wyjaśnił wam, dlaczego wcale nie jest to błędem scenarzystów, że babka Kiepska tak się właśnie nazywała. Odcinek ten wcale nie jest żartem, a dzień, w którym zostaje wypuszczony, jest całkowicie przypadkowy. Jeżeli nie wierzycie, to zapraszam was do obejrzenia obu części mojego materiału o top dziesięć najpotężniejszych postaciach uniwersum świata według Kiepskich, którego przecież chyba nie chciałoby mi się robić dla jaj. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego. Cześć!